Siemka, z tej strony Wat i witam was w odcinku, w którym zabiorę was do miejsca idealnego na kolejny wyjazd. Przed wami Hotel Continental, który znajduje się w Krynicy Morskiej. Ponoć miejsce to jest pełne elegancji, komfortu i świetnej lokalizacji, ale czy rzeczywiście warto tu przyjechać? Sprawdźmy to razem. Recepcja to miejsce, gdzie każdy gość zaczyna swoją przygodę z hotelem, a tutaj naprawdę robi dobre wrażenie. Jest przestronna i klimatyczna, co sprzyja pozytywnemu pierwszemu wrażeniu. Obsługa działa szybko i profesjonalnie, nawet podczas składania reklamacji na klamkę, co również pokazuje, że hotel potrafi dobrze radzić sobie z problemami. Warto też wspomnieć, że przy recepcji znajduje się sklep, w którym możemy znaleźć zarówno biżuterię, jak i lokalne pamiątki. To świetny pomysł, bo pozwala zabrać kawałek tego miejsca ze sobą do domu. Teraz czas na spacer do pokoju. Korytarze w hotelu robią naprawdę dobre wrażenie, są przestronne i zadbane, a przebywając w nich nie czujemy uczucia zamknięcia czy izolacji. Dywan z logo hotelu to detal, który dodaje charakteru. Większość pokoi jest dobrze oznakowana, choć zdarzają się wyjątki. Do niektórych trudniej trafić. Na aktualnym nagraniu możecie zobaczyć przejście na pierwsze piętro, gdzie znajdują się pokoje oznakowane cyfrą 2. Przy okazji możemy się przejrzeć przez dosyć brudne okno. Swoją drogą, zobaczcie, jak wyglądają drzwi w starej części hotelu. Wydaje mi się, że takie coś nie powinno mieć miejsca. W końcu dotarliśmy do pokoju. Hotel ma dwie części, nową i starą. Aktualnie jestem w starej części, gdzie pokoje, choć komfortowe, mają swoje lata i przydałby im się remont. W wyposażeniu znajdziemy czajnik, telewizor, sejf, szafy i śmietnik, czyli wszystko, co potrzebne do wygodnego pobytu. Wystrój jest klasyczny, ale już lekko przestarzały, jednak dla tych, którzy szukają klimatu retro, może to być atutem. Pokoje w starej części występują również w odbiciu lustrzanym. Także dzisiaj widzimy się w jednym z pokojów, który znajduje się w starszej części hotelu. No i znajduje się w jednym właśnie z takich pokojów. Pokażę wam cały tutaj jakby obrys tego pokoju. Na wstępie rzuca się nam w oczy tak. Dosyć duże. Myślę, że dwuosobowe na spokojnie łóżko. Do tego znajduje się stolik nocny. Wszystko jest wykonane w takiej jakiejś takiej płycie wiórowej, która przypomina mi osobiście szafkę mojej babci, ale kto co lubi, takie są gusta. Na łóżku znajduje się kołdra. Kołdra jak kołdra, dosyć zwykła. Wydaje mi się, że jest bardzo czysta. Dodatkowo mamy poduszeczki, które są oznakowane logiem ówczesnego hotelu. No i tutaj jakieś jeszcze mniejsze poduszeczki. Do tego przejdziemy zaraz. Jest lampeczka. O dziwo działa. Są jakieś obrazy. Dodatkowo mamy następną lampeczkę i drugie łóżko, które jest wykonane w tym samym stylu co pierwsze. Też mamy oznakowaną poduszeczkę oraz jakąś mniejszą, parapecik, okienko, które już wiem, że stanie się moim przyjacielem. W pokoju znajduje się również stoliczek, fotel, biureczko, krzesełeczko, Komoda, która jest wypełniona telefonem, pilotem do telewizora. Co ciekawe, telewizor obsługuje standard Dolby oraz DTS-a, także bardzo ciekawie. 5 wód dostajemy na start przy czteroosobowym pobycie na bodajże 3 dni, czyli przy pobycie na 3 dni dostajecie 5 razy wodę, czajniczek, 5 szklaneczek, które są wypełnione różnymi herbatami. Na przykład tutaj mamy pana Williama Aftona. Dodatkowo co my tutaj mamy jeszcze? Cukier, jakieś takie patyczki do mieszania, ale myślę, że obejdzie się bez tego. A więc w tym pokoju to by było... A i zapomniałem wspomnieć o śmietniczku. Jestem zaskoczony miło tym, że przede wszystkim dostajemy normalne i zwykłe drzwi, w których nawet są uszczelki, a nie to co w innych hotelach, że brakuje tak trochę uszczelek. Toaleta, toaleta, jak toaleta, ręczniki, uchwyt na ręczniki, prysznic, mydełko, jakaś półeczka, lustro, drugi śmietnik, co ciekawe, drugi śmietnik, ręczniczek, toaleta, no i tak naprawdę myślę, że stąd można wyjść. Oczywiście też drzwi z uszczelką, co jest bardzo mile widziane. Potem po wyjściu z tego pokoju ukazuje nam się całe wejście do pokoju. Co ciekawe, dostałem kartę, która jest właśnie tu. I zobaczcie, wyjąłem kartę, prąd nadal działa. Wkładam kartę, prąd działa nadal. Co jest nie tak? Nie wiem, ale w moim przypadku nie można było na przykład otworzyć drzwi kartą, ponieważ zamek magnetyczny chyba tutaj jest. Nie wiem, czy jest uszkodzony, czy nie działa, ale po prostu musiałem biegać do recepcji po klucze, ale myślę, że takie coś jestem w stanie wybaczyć. Dodatkowo obowiązuje wszędzie zakaz palenia, którego nieprzestrzeganie to 400 zł grzywny. Szafeczka, myślę, że szafka jak szafka, dosyć taka wieszakowa. Co my tu mamy? Wieszaki, sejfy. W pokoju znajduje się również lustro oraz płyta biurowa z przykręconymi wieszakami. Potem wita nas pokój numer 2, w którym znajduje się dwuosobowe łóżko małżeńskie wraz z dwoma stolikami nocnymi, dodatkowo dwie lampeczki plus dwie lampeczki u góry, telewizorek, obraz, lustro. Tutaj naprawdę właściciel tego obiektu, wydaje mi się, że ma naprawdę <laughs> fobię na lustra. No i tak, szafeczka, czyli to samo co w korytarzu wraz z sejfem, czyli to samo wyposażenie co w tamtej szafeczce oraz z wieszakami, a więc zamykamy. No niestety nie ma hamulców, także czasami trochę może trzasnąć. Jakaś papierologia mnie nastała po wejściu, czyli na przykład postanowienia uzupełniające. Dodatkowo gdzieś tu był, o właśnie, regulamin pokojowy. No i tak samo jak w zeszłym pokoju, komplet pilot, okulary są akurat moje. Tutaj nie mamy całkowicie nic.
A tutaj też nie mamy nic. A więc tak, przechodząc do następnej części, wyjście na balkon. Niestety w moim przypadku balkon otrzymałem ze strony, z której słońce jest tylko z rana, ale myślę, że widok tego pięknego hotelu zagwarantuje mi to, że nie będę zbytnio płakał za tym słońcem. Tym bardziej, że na plaży się pewnie zjarasz. Także jest git. Popielniczka, stoliczek fajny taki drewniany, można powiedzieć, dodatkowo plastikowe krzesełeczka, czyli łącznie mamy 4 krzesła. Balkonik przeszklony, tak, to jest szkło. A teraz zapraszam Was na test poziomu czystości. A więc test czystości zaczniemy sobie od przetarcia palcem góry tego obrazu. Można powiedzieć, że jest to test białej rękawiczki, tylko że zamiast rękawiczki mam swój własny palec. Tutaj ilość kurzu jest niewielka. Zaraz obok obrazu mamy lampę, na niej kurzu nie uświadczyłem. Nad telewizorem zebrało się już troszkę więcej kurzu, ale myślę, że nadal jest to akceptowalna ilość. Idąc dalej za ciosem mamy szafę. Na jej górze zebrała się niewielka ilość kurzu, dlatego myślę, że jest to do przeżycia. W dalszej kolejności mamy górną futrynę drzwi. Tutaj ilość kurzu jest już troszkę większa, ale dalej myślę, że jest to do przeżycia. Przechodząc do pierwszego pokoju, znajdujemy w nim lustro, które jest całkowicie bez kurzu. To samo tyczy się telewizora. Dodatkowo moją uwagę przykuło okno, które niestety okazało się gwoździem do trumny. Tam ilość kurzu była zdecydowanie zbyt wysoka. Ogólna ocena poziomu czystości pokoju to 7,5 na 10. Uwagę przykuwa również sposób naprawy wyłamanego zawiasu w drzwiach. Uszkodzone miejsce zostało załatane kawałkiem płyty, niestety z odrywającą się okleiną, co pozostawia wrażenie prowizoryczności. Swoją drogą, widzieliście kiedyś klamkę 360? Jeśli nie, to tutaj macie idealny przykład. Ogólnie rzecz biorąc, to po zgłoszeniu tej sprawy do recepcji klamka została naprawiona w przeciągu 5 minut. A więc teraz przechodzimy do nowej części hotelu. Tutaj od razu widać różnicę. Nowoczesny design i świeżość, która nadaje temu miejscu innego klimatu. Wystrój jest bardziej minimalistyczny, ale przyjemny. Niestety nie znajdziemy tutaj dywanów z logo hotelu, w zamian za nie mamy zwykłe. Prawdę mówiąc, w tej części wszystko wydaje się lepiej przemyślane. Nowa sekcja oferuje dużo lepszą jakość wykonania i poczucie prestiżu. Aby znaleźć się w nowej części, musimy dopłacić 150 zł. Warto wspomnieć o tym, że do nowej części nie zostaniecie wpuszczeni z psami. Myślę, że jeśli szukacie nowoczesności i komfortu, to nowa część będzie idealna dla Was.
Następnie przechodzimy do atrakcji, jakie ten hotel może nam zaoferować. Z atrakcji mamy plac zabaw, w którym to nasze pociechy mogą się wyszaleć. Plac zabaw sprawia wrażenie bezpiecznego. Znajduje się na nim także zabawka, która pewnego wieczoru wciągnęła nawet mnie. Tak, mowa tutaj o tej tablicy z projektorem. Obok placu zabaw znajdziemy stół bilardowy oraz bar. Stół jest płatny. Podczas swojego pobytu nie korzystałem z baru, więc niestety nie powiem wam, czy warto z niego korzystać. W zamian za to na waszym ekranie wyświetla się cennik, w którym możecie zobaczyć wszystkie ceny. Dla osób, które wolą siedzieć w samotności ze swoim ulubionym trunkiem, też się coś znalazło. Obok baru jest dostępne pomieszczenie, które jest oddzielone murem. Atmosfera jest dosyć przyjazna. Raz zaobserwowałem, jak obsługa baru częstowała dzieci lizakami. Teraz nadszedł czas na najważniejsze miejsce dla smakoszy – hotelową gastronomię. Do stołówki możemy się dostać za pomocą windy oraz za pomocą schodów. Zaraz przy wejściu na stołówkę znajdziemy bar, który jest czynny tylko podczas sezonu. Stołówka jest przestronna i dobrze zorganizowana, co eliminuje tłok nawet w godzinach szczytu. Oferta szwedzkiego stołu jest naprawdę imponująca. Od świeżych owoców i sałatek po ciepłe dania na każdy gust. Szczególnie polecam kotlety de volaj. Jednym z minusów jest smak racuchów oraz naleśników. Mogłaby być do nich bita śmietana oraz ogólnie ich smak mógłby być troszkę lepszy. Oczywiście na stołówce znajdują się automaty z kawą, czekoladą, herbatą. A teraz zapraszam Was na krótki filmik, w którym pokażę Wam, jak dojść na siłownię oraz aquapark. Zaczynamy od strony recepcji i kierujemy się w stronę aquaparku. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to duża gablotka, w której eksponowane są puchary różnego rodzaju. Obok niej znajduje się wejście do nowej części hotelu, o której wspomniałem wcześniej. Kierując się dalej przed siebie, zauważamy aquapark. Jednak na razie skierujemy się do podziemi hotelu. Tam znajdziemy kręgielnię, gabinety masażu oraz siłownię, do której przejdziemy za chwilę. Warto również poświęcić moment na korytarze. Są one przestronne i zaprojektowane w sposób ułatwiający nawigację. Przykładowo teraz, niczego nieświadomy, udałem się do gabinetów masażu. A teraz, bez zbędnego przedłużania, kierujemy się już prosto do siłowni.
Siłownia to miejsce, które mile mnie zaskoczyło i jest bardzo przestronna. Dodatkowo znajduje się na niej masa różnych maszyn, tak naprawdę znajdziemy tutaj wszystko, co potrzebne do podstawowego treningu. Bieżnie, rowerki, hantle oraz kilka maszyn do ćwiczeń siłowych. Sprzęt jest w naprawdę dobrym stanie, a sama przestrzeń czysta i dobrze wentylowana. Klima całkiem ładnie chłodzi. Na deser tego odcinka zostawiłem aquapark. Jest to miejsce, które potrafi dostarczyć wiele radości, choć czasami pojawiają się tu pewne niedogodności, ale o tym za chwilę. Na początku trafiamy do obszernej szatni basenowej, gdzie niemal zawsze znajdziemy wolną szafkę, co z pewnością jest dużym plusem. Po przejściu przez szatnię czeka na nas strefa z toaletami i prysznicami. Zaprojektowana jest w sposób przemyślany i wygodny dla każdego użytkownika. Naszą przygodę rozpoczynamy od wejścia na główną salę basenową. Pierwsze, co przykuwa uwagę, to sporych rozmiarów basen. W tle głównego basenu dostrzegamy schody prowadzące do zjeżdżalni, natomiast po lewej stronie mieści się niewielki basen przeznaczony dla dzieci. Jeśli chodzi o temperaturę wody, to tutaj niestety pojawiają się drobne problemy. Zauważyłem, że rano woda jest wyraźnie cieplejsza, natomiast po południu staje się odczuwalnie chłodniejsza. Tak właśnie prezentuje się basen przeznaczony dla najmłodszych. Uważam, że dzieci mają tutaj wszystko, czego mogą potrzebować do świetnej zabawy. Niestety jednym większym mankamentem są liczne strumienie wody spływające z każdej strony. Decydując się puścić tutaj dziecko, musimy liczyć się z tym, że wyjdzie całkowicie przemoczone, co nie każdemu może odpowiadać. Na plus jednak trzeba podkreślić, że basen jest utrzymany w czystości. Jedynym miejscem, gdzie natrafiłem na jakiekolwiek zabrudzenia, były rogi basenu dla dzieci. Na minus zasługuje również fakt, że podczas jednego z moich pobytów w aquaparku nie działała pompa, co skutkowało letnią, mało komfortową temperaturą wody. A tak wygląda strefa jacuzzi. Do dyspozycji mamy dwie sztuki takiego jacuzzi, w każdym z nich znajduje się woda źródlana. Największym atutem tego aquaparku jest bez wątpienia magiczna czerwona kula. Wyjątkowy element, który rzadko można spotkać na innych basenach. Jej zadaniem jest generowanie dużych fal, co zapewnia świetną zabawę i niezapomniane wrażenia. Korzystanie z tej atrakcji sprawiło mi ogromną radość i przyjemność, dlatego z czystym sumieniem mogę ją polecić.
A teraz zapraszam Was na coś, co liski lubią najbardziej. Oczywiście mowa o zjeżdżalniach. Aby dostać się na zjeżdżalnię, musimy skierować się w stronę wcześniej wspomnianych schodów. Do dyspozycji mamy dwie zjeżdżalnie o nazwie Anaconda. Aktualnie na Waszych ekranach możecie zobaczyć tabliczki znamionowe tych atrakcji. Nie przedłużając, zapraszam wszystkich do wspólnego zjazdu. Najpierw wybrałem mniejszą zjeżdżalnię. Moim zdaniem, choć na nagraniu może tego nie widać, przy odpowiednim wybiciu można na niej osiągnąć naprawdę spore prędkości. Z drugiej strony, jeśli chcemy zjechać spokojnie, na przykład z dzieckiem, to również mamy taką możliwość. Wystarczy unikać mocnego wybicia, a zjeżdżalnia staje się bardzo łagodna i przyjazna. Następnie przeszedłem na zjeżdżalnię położoną piętro wyżej. Zanim jednak zjedziemy, spójrzcie na piękne widoki, które można podziwiać z tego miejsca. Ciekawostka! Wiedzieliście, że czasem można stąd zobaczyć dziki? Tak! Potrafią one pałaszować wokół jednego parkingu. Jeśli chodzi o tę drugą zjeżdżalnię, jest równie przyjazna jak niższa. Jednak wszystko zmienia się, kiedy mocno się wybijemy. Wtedy staje się szybka i dostarcza naprawdę ekscytujących wrażeń. Obie zjeżdżalnie są świetnie zaprojektowane, nie mam do nich żadnych zastrzeżeń i mogę je z czystym sercem polecić. A na sam koniec zostawiłem prawdziwą perełkę. Mowa o saunach. Po wyjściu z szatni i skierowaniu się w prawo, basen znajduje się po lewej stronie, trafimy do strefy saun. W tej części obowiązuje całkowita cisza, co sprzyja relaksowi. Do dyspozycji mamy trzy sauny, dwie suche oraz jedną mokrą. Sauna mokra utrzymuje temperaturę około 60 stopni, chłodniejsza sauna sucha oferuje temperaturę w granicach 45-50 stopni. Natomiast sauna fińska osiąga około 90 stopni, co gwarantuje intensywne wrażenia.
That I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never.
Tutaj mamy na przykład dosyć ciekawy mechanizm, ponieważ mamy zbiornik z lodem. W strefie saun znajdują się także trzy prysznice oraz jedna toaleta. Jeden z nich wyposażono w kubeł zimnej wody, drugi to standardowy prysznic, a w trzecim, tak zwanym prysznicu wrażeń, możemy doświadczyć efektów dźwiękowych, które momentami potrafiły mnie zaskoczyć. Cała strefa saun robi bardzo dobre wrażenie, zawsze było tam ciepło i czysto. Nie mam żadnych zastrzeżeń i gorąco polecam odwiedzenie tego miejsca.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
I tak, moi drodzy, zbliżamy się do końca recenzji tego hotelu. Po dokładnym przeanalizowaniu wszystkich za i przeciw mogę śmiało stwierdzić, że jest to miejsce warte zarówno waszej uwagi, jak i pieniędzy. Oczywiście, jak wszędzie, zdarzają się drobne niedociągnięcia, jednak jest ich na tyle niewiele, że nie wpływają znacząco na ogólną ocenę. Na duży plus zasługuje obsługa, miła, pomocna i profesjonalna. Czystość pokoi oceniam na solidne 7,5 na 10, aquapark zasługuje na mocną dziewiątkę, podobnie jak strefa saun. Jeśli chodzi o gastronomię, to wystawiam jej mocne 7. Podsumowywując, Hotel Continental to miejsce, które mogę polecić z pełnym przekonaniem. Byłem tutaj już trzykrotnie, więc moja opinia opiera się na doświadczeniach zdobytych na przestrzeni czasu. Jeśli szukacie miejsca na wypoczynek z atrakcjami, ten hotel zdecydowanie powinien znaleźć się na waszej liście.
Ja tu sobie, widzowie, na spokojnie idę z pieskiem, a tu patrzcie, jeden dzik, tam jest drugi dzik za drzewkiem, a trzeci, nie wiem, nie widzę trzeciego, ale gdzieś tu też łaził.
A na sam koniec zobaczcie sobie na przebitkę z plaży. Mniej więcej tyle jest ludzi podczas sezonu. No i jeszcze słowem końcowym chciałbym podziękować Wam za oglądanie tego materiału oraz wspierającym ten kanał za wsparcie, jakie mi dajecie. Trzymajcie się, a ja się zmywam. Życzę Wam udanych ferii, wakacji, w zależności kiedy to oglądacie. Niech moc krynickich dzików będzie z Wami.